Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym, 1 marca 2024 roku, po raz kolejny uczciliśmy pamięć żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych, tych wszystkich, którzy walczyli o wolną Polskę, tych wszystkich, którzy walczyli o to, żeby Polska nie była zależna od Związku Sowieckiego, żeby wcześniej nie była zależna od Niemiec, tych wszystkich, którzy walczyli o wolną ojczyznę. Ojczyznę, która jest kochana przez nas wszystkich od wieków. Ojczyznę, która jest miejscem naszego zamieszkania, naszej pracy. Ojczyznę, w której wszyscy możemy poczuć się wolni, możemy mieć swoje zdanie, możemy kształtować ją tak, jak będziemy chcieli, jako naród, jako społeczeństwo. Ci wszyscy, którzy walczyli szczególnie w ostatnich miesiącach II wojny światowej, a także w kilku latach po II wojnie światowej, drodzy Państwo, czcimy pamięć tych, którzy oddali swoje życie, oddali swoje zdrowie, byli prześladowani. Oni, ich rodziny spędzili wiele lat w więzieniach. Czcimy, tak jak powiedziałem, tych wszystkich, którzy w swoich hasłach, w swoim postępowaniu na pierwszym miejscu mieli Pana Boga, mieli właśnie naszą ojczyznę polską, mieli rodzinę, mieli te wartości, które towarzyszą Polakom od początku powstania naszego państwa. Drodzy Państwo, to grupa kilkuset tysięcy ludzi, która zapłaciła wielką cenę za tą właśnie walkę o wolność naszej ojczyzny. To ludzie, którzy byli prześladowani jeszcze przez dziesiątki lat, aż do momentu swojej śmierci, w każdym miejscu, gdzie mieszkali. To ludzie, którym należy się pamięć, bo chciano o nich zapomnieć. Chciano z naszych umysłów wyprzeć to sformułowanie żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni. Nazywano ich bandytami, nazywano ich tymi, którzy działają przeciwko ojczyźnie. Odwracano te wszystkie wartości, które im były drogie. Kłamstwo powtarzane przez lata PRL-u, kłamstwo, które często towarzyszy dzisiaj w przestrzeni publicznej, dotyczące właśnie tych wielkich Polaków. Drodzy Państwo, tutaj stoimy przed symbolicznym pomnikiem, obeliskiem, tak jak w wielu miejscach. Bano się Bano się tego, że po latach Polacy będą chcieli czcić tych wszystkich, którzy oddali życie za Polskę. Dlatego też w wielu przypadkach nie można znaleźć mogił, szczątków tych właśnie żołnierzy wyklętych. To jest oczywiście wielki dramat naszego narodu, naszej ojczyzny, ale trzeba pamiętać, że dzięki ich ofierze krwi, tej daninie krwi, dzisiaj możemy żyć w wolnym kraju. Dzisiaj możemy mówić o tych wszystkich dramatycznych, trudnych sprawach, możemy się za nich modlić, możemy przywracać prawdziwą historię. I to jest bardzo ważne, to jest też istotne, że młodzież tomaszowskich szkół, zarówno ponadpodstawowych, jak i podstawowych, chce być obecna na tych uroczystościach, chce wracać pamięcią do tej historii ich przodków i chce być dumna, że tacy Polacy właśnie żyli na naszej ziemi, żyją, że mamy tak wielu patriotów i oni również poprzez swoje postępowanie w tym życiu współczesnym, jak i przyszłym, mam nadzieję, będą o tych wyjątkowych wartościach towarzyszących naszemu narodowi pamiętać. Bardzo serdecznie dziękuję kapłanom za odprawioną mszę świętą w intencji żołnierzy wyklętych. Bardzo serdecznie również dziękuję tym wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, że ta dzisiejsza uroczystość, która zgromadziła kilka tysięcy młodych osób, odbyła się w taki sposób okazały i że ta wspólnota związana z pamięcią o naszych wspaniałych rodakach jest coraz większa. A oczywiście w sposób szczególny dziękuję jeszcze raz uczniom za to, że byli obecni, potrafili się godnie zachować i że stają się takim symbolem patriotyzmu. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy są obecni na tej uroczystości, podczas której upamiętniamy tych, którzy przelali za nas swoją krew, przelali pot, łzy. Myślę, że ci żołnierze nazwani wyklętymi, nazwani tak po to, żeby nie było o nich pamięci, żeby w przestrzeni publicznej o nich nie mówiono, nie wspominano, nie czczono ich. Ci, którzy często nie mają swoich grobów, nie mają miejsc, gdzie może rodzina pochylić się, zmówić modlitwę, gdzie my tylko w sposób symboliczny przypominamy ten ich wyjątkowy trud. Trud kilkuset tysięcy Polaków, którzy chcieli, żeby Polska była wolna, żeby można było mówić po polsku, żeby to wszystko, co wiąże się z nauką Bożą, było na pierwszym miejscu w naszym kraju.
Żebyśmy mogli stanowić sami o sobie. Ci, którzy byli mordowani, torturowani, prześladowani, ich bliscy zaznawali katusze w miejscach pracy, w szkołach, w tych wszystkich miejscach, gdzie się pojawiali. Sądzę, że gdyby dzisiaj tutaj byli z nami, byliby dumni w sposób szczególny z uczestnictwa młodzieży i uczniów, zarówno szkół ponadpodstawowych, jak i podstawowych, że ten ich trud, ta ofiara nie poszła na marne, że możemy kontynuować w dzisiejszych czasach to wszystko, co wiąże się z naszą ojczyzną. Przez lata uczono, że są to bandyci. Ja poprzez swoją naukę w szkole podstawowej, ponadpodstawowej słyszałem, że to są bandyci. Tak, bandyci. Żeby o nich nie mówić, żeby na nich się nie wzorować, żeby ich nie wspominać, żeby byli kimś, od kogo nie warto się uczyć. Zakłamywano historię. Dzisiaj możemy mówić oficjalnie, właśnie w taki sposób uroczysty, o tych wielkich Polakach. Tak. Szli na śmierć, częstokroć wiele lat spędzali w więzieniach, dawali wszystko z miłości do Boga i ojczyzny. Po to, żebyśmy dzisiaj tutaj mogli się modlić, żebyśmy mogli się spotkać i mówić, że żyjemy w wolnym kraju. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za tą obecność. Dziękuję nauczycielom, dyrektorom, dziękuję oczywiście służbom mundurowym, dziękuję władzom samorządowym, tym wszystkim, którzy są dzisiaj razem z nami. I mam nadzieję, że ta pamięć o tych wielkich Polakach będzie trwała i będziecie ją przekazywać dalej na kolejne pokolenia, żeby pokazać, jak wielu wspaniałych ludzi miała i ma Polska i możemy być dumni z ich postawy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za Waszą obecność.